Ale ten widz, ten Joszko, on dostał od nas tyle giftów na, wy- na wychodne. Dostał tak, <laughs> kubek globusa do sklejenia. Dostał tą wersję puzzle. On mówi, za ja sobie to skleję. I ja, ja mówię, chcesz? On, no w chuj, w chuj, dawaj to. Dałem mu to. Dałem mu mój naszyjnik z gór, e, w, w ten, z ziołem. E, <laughs> dostał zdjęcie nietoperza i Denisa z wyciągu.
Wys wysłałem ci to, wysłałem ci to zdjęcie na priv, to możesz pokazać w sumie, kurwa.
A na Facebooku czy na czym?
Nie, na Discordzie ma.
<laughs>
Jeszcze możesz powiedzieć historię, jak do tego doszło, że ty odebrałeś to zdjęcie, a nie my.
A, i teraz jak odebrałem to zdjęcie, nie? Zeszliśmy z Globusem tam z tej Czantorii, idziemy do budki i ja się pytam babeczki, czy ja mogę to zdjęcie kupić. Ona mówi, że nie, bo to nie ja jestem na tym zdjęciu. Ja mówię, a gdybym zadzwonił do kolegi na kamerce, on by odebrał i pani by zaczęła, że to oni. Nie ma problemu, dzwonię do nich i odpala chyba nietoperz kamerkę i odpala przed nią, pokazuje Denisa, a Denis leży na łóżku jakimś i zaczyna się, zdejmuje koszulkę i zaczyna ten, zaczyna kurwa się smarować kurwa po klacie. I ona tak się popatrzyła. Dobra, masz, macie to, macie to zdjęcie.